Każdy z nas jest nieustannie w biegu, każdy goni za swoimi własnymi sprawami. Nieustannie jesteśmy zaskakiwani nowymi pomysłami i wynalazkami. Każdego dnia słyszymy o nowych przedmiotach, które zostały stworzone po to, by ułatwić nam życie. Ale czy rzeczywiście tak jest?
W naszym życiu spotykamy wiele urządzeń technicznych, takich jak pralka, lodówka, samochód, kuchenka gazowa, gdzie wymaga niekiedy wiele zastanowienia, wiele czytania, wielokrotne czytania instrukcji, ażeby można było dane urządzenie uruchomić. Dla mnie to jest za trudne, wolałbym coś prostszego.
Wiesz co, zastanawiam się nad tą techniką, czy jej nie jest za dużo. Wszędzie, w lodówkach, w jakichś sprzętach. Wszystko jest takie napchane. Tak się zastanawiam, telefony również takie są, wiesz, za dużo tego wszystkiego. To by się przydał taki prosty, żeby miał tylko jakieś tam dzwonienie, ewentualnie SMS-y i duże klawisze przyciskowe, żeby były widoczne. Jest już coś takiego?
Telefony MyPhone z serii Simple Life przeznaczone są dla osób, które od nowoczesnych urządzeń oczekują nieskomplikowanych w obsłudze funkcji, pomocnych w ich aktywnym życiu codziennym. Prawdziwe telefony do dzwonienia zostały zaprojektowane, by cieszyć się nie tylko funkcjonalnością, ale i wyglądem.
Mały telefon, zgrabny telefon, duże cyfry, duży ekran, poręczny. Nawet ja bez okularów jestem w stanie zadzwonić, na przykład do domu.
Myślę, że ten aparat będzie bardzo udany, bardzo ma ładne, duże przyciski. No, zadowolona jestem z niego. Ma podświetlane cyferki, ma też alarmowy przycisk. Ach, świetny. Będzie pasował i do ręki, i do torebki.
I oto właśnie mam telefon, bardzo prosty w użyciu, ma duże przyciski, jest bardzo funkcjonalny i wygodny.
Niesamowicie przydatny, dostępny dla każdej z nas, przede wszystkim dla osób, które mają jakąś wizję na siebie. Z jednej strony przemawia do nas jego prostota, to jak się go łatwo używa, z drugiej strony elegancja. Każda kobieta, każdy mężczyzna posiadający taki aparat może być pewien, że nigdy go nie zawiedzie, ale również jest jego dobrym atrybutem.
Chciałabym mieć taki właśnie Telefon dla siebie.
Odpowiedź jest więc prosta. Istnieją urządzenia stworzone z myślą o ludziach, którzy nie potrzebują miliona funkcji i gadżetów. Urządzenia te są ponadto świetnie zaprojektowane i użyteczne w każdej sytuacji. MyPhone Simple Life. Łatwiej.